Serdecznie witam. Cieszę się, że dzisiejszy poranek możemy wspólnie spędzić w prestiżowym miejscu, mianowicie księgarnia U Hieronima, gdzie są wspaniałe wydawnictwa lubelskie, wydawnictwa również dotyczące sztuki, wydawnictwa dla dzieci, ale też goszczą moje obrazy, za co jestem bardzo wdzięczna. Muszę przyznać, że w tym dzisiejszym spotkaniu wybrałam sobie kilka interesujących książek, bo jednak bardzo często inspiruję się malarstwem wybitnym. Szczególnie interesuje mnie malarstwo na przykład Rembrandta, malarstwo również holenderskie i przede wszystkim tutaj na dzisiaj przygotowałam piękne reprodukcje Gustawa Klimta, czyli Secesja Wiedeńska. No, położyłam, być może to nie jest taktowne, położyłam swój album, który oczywiście ma swoje miejsce. To taka ciekawostka, na okładce jest Kraków, bo Kraków wywarł duży wpływ na, miał wpływ na moje malarstwo, na moje obrazy, ponieważ tam przebywałam około trzech lat na Krakowskiej Akademii Sztuk Pięknych imienia Jana Matejki. No, wielką radością dla mnie jest fakt, że mogę, mogę gościć u Hieronima, w księgarni u Hieronima, nie tylko osobiście, ale z moimi pracami. Są tu akwarele, są prace olejne, które powstawały w ostatnich latach i właściwie objechały świat, bo prezentowałam Lubelszczyznę w Domu Polskim w Brukseli, gdy było spotkanie wszystkich marszałków z Polski. Nawiązałam wiele kontaktów. No i wszyscy cieszyli się, że jest to promocja Lubelszczyzny, bo, bo były obrazy także z Kazimierza nad Wisłą. To jest praca, która inspirowana była grafiką Skoczylaska. Piękne spichlerze i piękna renesansowa architektura. Oczywiście krakowskie Przedmieście z bramą. Poza tym Teatr Andersena, który mieści się w za-, dawnych zabudowaniach dominikańskich. No i słynny plac po Farze, gdzie, jeśli Państwo znacie tę historię, mieścił się kościół Świętego Michała, a w tle widać tam piękną architekturę budynku niegdyś zagospodarowanego przez panią Micha-, przez panią Michalisową. To był dom opieki dla osób starszych. Bene merentibus pax, taki napis widnieje na frontowej ścianie. Chciałam też Państwu pokazać obraz, który przypomina mi te piękne lata w Krakowie, w pracowni, gdzie były modelki, piękne dziewczyny i pomagały nam, że tak powiem, rozumieć, jak wygląda ciało kobiece, jak można pięknie, interesująco to namalować. No, tu jest ciekawa dziewczyna, odbicie w lustrze. Muszę przyznać, że praca była zupełnie nieźle oceniona podczas egzaminu dyplomowego. Tylko owa dama była rozebrana, bo przecież anatomia <laughs> nie lubi nadmiernego odzienia. A ponieważ obraz krążył po różnych wystawach, gdzie przychodzą dzieci, pomyślałam sobie, że taka muślinowa, delikatna koszulka na pewno będzie stosowniejsza w takiej sytuacji. Ja wędruję z tym obrazem, lubię go i nie chciałabym się go pozbywać. Natomiast wracam do Krakowa, gdzie w sumie spędziłam trzy lata. Dwa lata studia podyplomowe, rok to były zajęcia w Otwartej Akademii z panią Joanną Banek, wybitną artystką krakowską. I w zasadzie ten mój dorobek znalazł się po części w albumie wydanym w Sandomierzu, wydawnictwo diecezjalne, też do nabycia tutaj właśnie w księgarni U Hieronima.